Jako jeden z najstarszych mieszkańców osiedla mogę się podzielić spostrzeżeniami, które przez okres tych trzydziestu lat zaobserwowałem. Jest to z kolei już może dziesiąty projekt budowy tej nieszczęsnej obwodnicy. Pierwszy zaczął niejaki Wojciechowski, był burmistrzem, sławetny, który nienawidził budownictwa komunistycznego, czyli osiedla Legionów, bo już sama nazwa trzęsła go prawie że do rzeczy, do rzeczy, ale do rzeczy to jest to, że robił wszystko, żebyśmy tu mieli jak najgorzej.
No ale do rzeczy, do rzeczy.
Ro- zaprojektował wstępnie osiedle domów jednorodzinnych, prawdopodobnie to będzie to. Także chyba nie, bo tam miały być jeszcze korty tenisowe, które wybudował, chyba boisko na to zrobił.
No ale bardzo proszę, bo czas, czas.
Dobrze. Jeżeli chodzi o budowę tej K N dwa, pan proponuje, proponuje drogę za kotłownią. Jak budowali tą obwodnicę, zastanawiałem się i dziwiłem w pewnym sensie, dlaczego tamtędy drogi nie puścili. Nie skręcili od razu i napchali się na drogę donikąd. No ale burmistrz Kosturkiewicz wytłumaczył, że trzeba tą drogę wykorzystać. Zamiast pociągnąć do odpowiedzialności W P R K, bo, jak, bo to była droga nielegalnie budowana, no to zalegalizował i zaklepał. Jeszcze zapłacił za to. Ale nawiasem mówiąc, dalej kontynuując, jeżeli chodzi o dotychczasowe rozwiązanie, to raczej jest wątpliwe, bo nikt nie bierze pod uwagę tego, że ta droga jest zbudowana z płyt betonowych budowlanych i każdy przejazd ciężkiego samochodu powoduje ruch, drgają te płyty i ilekolwiek by położono na nich asfaltu, ten asfalt się wykruszy i wyleci. Im więcej asfaltu, tym głębsze dziury. To jest proste chyba, nie? A z drugiej strony budowano tą drogę na gołej ziemi. Kładziono płyty. I jeszcze w dodatku, i jeszcze w dodatku budowano na wykopie, gdzie budowano kanalizację burzową po środku. To jeszcze bardziej. I jeszcze prócz tego nie zrobiono odwodnienia. Także ta skarpa bez przerwy jedzie. Mogą powiedzieć coś z W P R K.
Był swego czasu tak, że razy w roku naprawiali rurociąg wodny, bo rura pękała. Nie ze starości, że, że, że wadliwy materiał. Normalnie pękała, bo się zapadała droga razem z rurą. Nie wytrzymywały naprężenia. Ciekawe, co zrobicie, puszczając dalej ten ruch, co się stanie, gdy tąpnie rurociąg gazowy, który jest w skarpie przy bloku dwadzieścia cztery. W skarpie, która się usuwa. Jak walnie, to dopiero ktoś beknie za to. Tam jest skarpa nie zabezpieczona, wysoka do drugiego piętra prawie że. Sylwestra, całe szczęście, że tam stały samochody na chodniku, bo mielibyśmy kraksę śmiertelną. Ktoś zahaczył, zdemolował samochody wzdłuż tego chodnika. Jakby nie te samochody, to byś poleciał ze skarpy i w blok. Na pewno by coś się stało. Nie wiem dlaczego poprzedni burmistrz obiecywał, że ograniczy ruch, poprzeczki postawi, zabroni tam jeździć. Skończyło się tylko policję. Owszem, policja, nie przyjeżdża policja, tylko Straż Miejska i właśnie te nieszczęsne samochody, które zabezpieczają przed śmiertelnym wypadkiem, mandatami karzą. Bo to jest pewna ochrona, żeby nie sturlikały się te, te samochody jeżdżące nadmierną prędkością. dwadzieścia metrów wcześniej stoi znak trzydzieści kilometrów na godzinę, strefowy jeszcze na dokładkę. Kto tam jedzie trzydzieści na godzinę? Tam idzie pod górkę rura i pod monopolowym już się ma sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę. Mieszkam tam naprzeciwko, to wiem. O piątej rano cysterna. Du, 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 du. Okna się trzęsą, ściany się trzęsą. Codziennie. Potem jedzie traktor rolniczy z, z przyczepą taką blaszaną. Du, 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 du. Pobudkę ma w pół do siódmej. O siódmej to już się zaczyna normalny ruch, także ciężko wyjechać, a o godzinie czwartej ciężko zaparkować nawet, bo gonią, jest pięć sześć samochodów jedzie z tyłu i nie ma szans nawet zaparkować. Trzeba przejechać, odczekać i wracać z powrotem. Może się złapie czas wolny na zaparkowanie. Taki ruch jest, panie burmistrzu, na tym. To nie jest tak, że codziennie i o każdej porze. Tam jest określone rano, między piątą a wpół do ósmej jest niesamowity ruch. Później się zaczyna między czwartą a piątą.
Z tym, że radziłbym sprawdzić ten rurociąg gazowy i ustawić ewentualnie mu wniosek ze dwa progi. To by wystarczyło, tych oszaleńców by trochę może przyhamowało. Poprzedni burmistrz mówił, że autobusy tam przeszkadzały. Jeden autobus jedzie na dzień i mu przeszkadzało. Zamiast progi nie można postawić.